Noc minęła szybko. Eee, dobra, co, co to było, co było? Dobra, lecimy do Attrock. Kawałek jest. Ale heca, no. Jeszcze sobie nie wziąłem tego wagonika. Bo jeszcze nie przewidywałem powrotów przecież. Sami widzicie. Życie jest mocno, mocno nieprzewidywalne. Że będziemy nocowali na kempingu w grudniu, że trzeba będzie uciekać stamtąd i wracać na szybko do Attrock, żeby się dozbrajać, no to no powiedzcie sami, no myśleliście? Nie, no ja też nie. O, halloweenowa instalacja. Tutaj o. Nie no, na R T X-ie jak się odpali, to się odpali, co? Rendery to arcykosmos. Teraz to ja złożę węgla, to zobaczył, ojej. No bardzo nie, niespodziewany obrót sprawy. Dobra, będzie, będziemy wracać, to was wezmę na przejażdżkę samochodem. Ale to powiem kiedy, żebyście maksymalnie ściszyli głośniki. Dobra, galeria jest za centrum kongresowym. Tutaj ją widać. Muka. Okej.
No, i o to mnie chodziło. A, mogę tylko jedną? Dobra. Cyk. Okay. Tak. E. To jest dobrze zaopatrzony sklep, co? Dobra. Cały ze złota. Hmm. Biorę wszystko. Ach. Dobra, w sumie tych drewnianych nie muszę mieć. A mi się zebrało. Po co mi drewniane, jak mam złote, nie? Dobra. Fajnie, ale my se tu a, motyki zbieramy. A ja potrzebuję coś mocniejszego. Zanim wrócę do śnieżnej krainy. Zdecydowanie potrzebuję łuku i kuszy. A wędek chyba nie. Tu nie. Tylko, haha, ja mam kuszę.
Mam kuszę, mam łuk. A nie mam tych rzutek. Mm. Ale chyba... Chyba w domu miałem możliwość wyprodukowania. No nic no, drodzy widzowie. Wracamy do domu w Attrock. Tak się losy potoczyły. Tak się to wszystko nieszczęśliwie ułożyło. Trzeba było uciekać ze śnieżnej krainy. Znaleźć schronienie na polu kempingowym w Lake Court. No a teraz trzeba zrobić sobie trochę sprzętu. Hmm. Chyba jednak zrezygnuję z tych renderów, bo jak widzicie przy jakby przy tej skali Attrock i przy tej tutaj szczegółowości i tym wszystkim, to mam tutaj jakieś spadki, widzę. I one mi się, one mi się delikatnie nie podobają, no aczkolwiek do widoczki są zacne, no zobaczcie sobie sami. Widoczki są zacne, no ale kurczę, bez przesady, nie? Żebyśmy chodzili w czterdziestu klatkach, to chyba nie warto. Lepiej sobie pograć, pobawić, a na oglądanie kiedyś przyjdzie czas. No cóż, nie spodziewałem się tak szybkiego powrotu, ale na spokojnie, na spokojnie jeszcze sobie tam wrócimy. Może zahaczymy coś przy okazji, no tak mówiłem, trochę, oj, trochę nuda tam wiała, tak więc no tak przynajmniej nie jest nudno, jakbyśmy siedzieli i co, czekali aż marchewka wyrośnie. E, a tak coś tutaj się dzieje. Przynajmniej nie jest nudno, jest fajnie. Dobra. Chcę rzutkę. Nie wiem, z czego można ją sobie zrobić. Coś tam kiedyś widziałem, że trzeba mieć pióro. Patyk może? Jezu, jaki tu już jest bałagan. Proch raczej nie. Ale zapewne trzeba było mieć... To też jest, nie wiem. O, jest. A, a, a. Krzemień. No nie mam krzemienia. A lipa. No i co? Nawet jak zdobędę krzemień, to sobie zrobię cztery rzutki. To lipa jest kompletnie. Kompletna lipa jest. To mi to nic nie da.
No dobra, moi drodzy. Na tym skończymy chyba dzisiaj. Będę się musiał, kurczę, trochę pogłówkować teraz, co w ogóle zrobić z tym faktem, że, że jestem no, tak bez, bez niczego. Nie mam łóżka. Zabrałem łóżka ze sobą. Boże drogi, i teraz będę czekał, aż się zrobi jasno. No dobra, to ja tutaj zostawię, nie będę e, wam kazał czekać razem ze mną, tak więc no spokojnie e, idźcie sobie robić swoje rzeczy. Ja sobie tu postoję, poczekam, aż się zrobi widno i no musimy znaleźć te rzutki, bo bez nich to raczej nie wrócimy tam. Yo.